Shake your body to the right, I feel the rhythm. I feel the rhythm of the night, so move your hands up and shake your body to the right. We got the power to dance all day and every night. Move your hands up and shake your body to the right. I feel the rhythm. I feel the rhythm of the night. So move your hands up and shake your body to the right. We got the power to dance all day and every night.
'Cause I'm a lady, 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 easy lady. Lady playing passion through the night. 'Cause I'm a lady, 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 easy lady. Playing with emotions, move on out. 'Cause I'm a lady, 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 easy lady. Lady playing passion through the night. 'Cause I'm a lady, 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 easy lady. Playing with emotions, move on out.
Get your hands up, people!
Lady, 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 easy lady.
Four on the floor, don't rock no more.
Lady, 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 easy lady.
Pump, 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 pump it up.
Siemaneczko, cześć, witajcie. Wczesny poranek, godzina 5:30. Co dzisiaj robimy? Dzisiaj mamy zapiętą talerzówkę, a więc ruszamy na prawie 7, ponad 7 hektarów, a więc uprawa resztek pożniwnych. Zapraszam na nowy odcinek. No i lecimy już, kawałek zrobiony, zaczynamy odcinek, tak naprawdę nagrywanie od tej samej działki, nowej działki, której tak samo zaczynaliśmy wapnowanie. Trochę też zaczyna kropić, więc ziemia no niestety jest sucha. Ale powiem wam i tak, zdjęcia z zewnątrz wam to pokażą. Tak jak na to, że jest sucho, to się, tutaj była chyba pszenica, to się bardzo ładnie talerzuje, także obciążenie, widzicie, na talerzówce robi swoje. Także robota idzie póki co. No tutaj będzie ładne talerzowanie, bo mamy tutaj niespełna 2 hektary i tam jakieś 40 ary po zbożu, a resztę mamy, moi drodzy, po rzepaku. To wszyscy wiedzą, że po rzepaku ściernisko jest dużo łatwiej uprawić niż no po zbożu, po ściernisku, po takim typowym zbożowym ściernisku. Także dzisiaj grube talerzowanie, ponad 7 hektary tutaj ma pęknąć, także ogień na tłoki w 80 i jazda!
Dobra. Te małe działeczki obskoczyliśmy sobie teraz, pooglądaliście, jak ściernisko było właśnie. A teraz już wjeżdżamy na największą działkę, gdzie był rzepak właśnie. No już trochę minęło, bo wcześniej kosiliśmy, samosiewy się wysiały. No i może dobrze, teraz sobie to w sumie by najlepiej było to zrobić po żniwach zaraz, ale trzeba też pamiętać, żeby nie zrobić za głęboko. Bo rzepak, wiecie, tu nie było nic robione i poschodził, a jakbyśmy, i on właśnie poschodził ładnie, jakbyśmy go głęboko stalerzowali, to mógłby być problem i te nasiona mogłyby gdzieś tam zostać w ziemi. A teraz powinno być wszystko git. Tak wygląda. No mija właśnie miesiąc. Miesiąc pole leżało po koszeniu rzepaku, a więc teraz nadszedł czas na to, aby tutaj zrobić uprawkę. Trochę jest sucho, ale niestety nawet nie prognozują opadów. Okienko czasowe się pojawiło, więc trzeba to stalerzować. No i będziemy mieli pole przygotowane, zwapnowane zostało i będzie pięknie przygotowane pod siew pszenicy. No i tutaj będziemy starali się Pszenicę konsumpcyjną właśnie uprawiać. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Tam gdzieś operator już dojechał, więc zaraz coś zobaczymy z zewnątrz. No i już powoli 360, kawałeczek ciekawego bociana mamy. Bardzo ładnie się talerzuje, mimo tego, że nie jest za mokro. I tutaj też pokazuje nam się, tak jak widzicie, tutaj Kurzy się praktycznie nic. Jest ziemia taka prawie że wilgotna. Wjeżdżamy na mozaikę. Mamy suchą łuna kurzu za nami. Po prostu pokazuje nam miejsca zasobności wody, moi drodzy. Tu, gdzie ziemia nie jest w stanie zatrzymywać ziemię, tak jak widzicie tam, po chwili pojawia się ziele, to znaczy po krótkim czasie, nie? Gdzie jest zasobność wody. Mamy tutaj samosiewy rzepaku, nie ma ziela. I tak jak widzicie, tutaj się zaczyna już plama takiego suchej ziemi. I potem to też widać podczas koszenia i w plonie tak samo jest to zauważalne. Także pole 3,60, a kilka różnych, można powiedzieć, gatunków ziemi tutaj mamy. Ale to w sumie nie u mnie, tylko tak u większości chyba ludzi w Polsce tak jest. Bardzo trudno jest nawozić i bardzo trudno jest uprawiać tego typu ziemię. Bo w jednym miejscu na przykład wapna trzeba nam tonę, w drugim miejscu wystarczy pół tony i tak to właśnie wygląda, no ale cóż, o, widzicie plamę takiego ziela? To tutaj właśnie jest tak, i zobaczcie na ziemię. Jest suchutko, kawałek dalej nie ma tego ziela i też nie jest już ziemia sucha, nie kurzy się za talerzówką. Kurde, jakiś wylęk bocianów tutaj, czy co? 2, 4, 6 bocianów koło mnie chodzi, no. Masakra. I tak to jest, także zaraz dobiega końca nasza akcja talerzowania. I bierzemy się ostro za orki pod rzepak, bo już czas najwyższy. Właśnie wykonać orki pod rzepak, a mamy tego 12 hektary, tak jak mówiłem wcześniej. No i co najważniejsze, że tam jest to rozbite w bardzo wielu kawałkach. Hektarowe, 1,5 hektara. Także takich właśnie kawałków tam mamy bardzo dużo. Więc też ta orka się niestety przez to wydłuży, że jest to w takich kawałkach. A więc za chwilę zakończamy akcję talerzowanie. Także został mi ostatni przejazd poprzeczniak sobie tutaj odbiłem. 80, trochę unurana. Z rana coś tam trochę kropiło. Ogólnie no jest sucho. Ale wam powiem, ten balast około 200 kilo na tej talerzówce to jest cała robota, można powiedzieć. Tu mamy dwa krawężniki drogowe, pod spodem mamy 4 obciążniki z Władimirca. Łącznie to tak plus minus było mnie ważone, to wychodziło około 200 kilo. Mamy dociążoną tą talerzówkę. 80 fakt ma co podnosić, ale no po suchym. No fakt, że to jest rzepaczysko, ale widzieliście tam wcześniej na początku filmu, jak lataliśmy na ściernisku. No naprawdę 3 dni temu padał u nas konkretny deszcz. Ta ziemia jest już tak wysuszona. No nie to, że ona jest sucha, ale no No nie jest też mokra, średnio. No, ogólnie moim zdaniem uprawiło się bardzo ładnie, zmieszane resztki pożniwne. Fakt ułatwienie było takie, że jest to po rzepaku, ale na takich dość cięższych ziemiach, które dość trudniej się uprawia niż te piachowe. Także cóż, chyba ten etap prac pożniwnych. Zobaczcie, ile tu jest tych resztek pożniwnych. Ale to jest też i nawóz, to jest potas, fosfor, różne mikroskładniki. No ziemia fajnie jest wymieszana, naprawdę. Talerzówką ładnie się zrobiło. 3,60 pękło łącznie. Chyba niecałe 8 hektary machnęliśmy. Oczywiście pola pod rzepak zostały też stalerzowane, tylko tam nie było czasu nagrywać. To była szybka robota zaraz po żniwach, to odleżało. No i sam jestem ciekawy, jak to teraz będzie wyglądało. Może będzie dwa ciągniki w orce, może będzie trzy ciągniki w orce. Na pewno nie będzie jeden, bo jest więcej orania. Także subskrybujcie kanał, może powstanie fajny odcinek z orki pod rzepak. No i śledźcie poczynania w gospodarstwie. Na razie, dziękuję za uwagę, cześć.